Cześć, witajcie. Wróciłem ze szkoły i zrobimy sobie dzisiaj przegląd ziemniaków. <laughs> Tak wymyśliłem, zobaczymy, czy już coś jest. Można by już może podbierać na frytki. Zobaczymy. Ale najpierw jeszcze zajrzę do kurek, chociaż ja już zaglądałem, ale jeszcze wam pokażę. Te wariatki sobie fajnie radzą. Dzisiaj jedna z tych silek już mi tam biegła, siedziała tam normalnie z nimi, no ale trzymam je na razie jeszcze tutaj. W zasadzie nie wiem, one już są no niewiele mniejsze od tamtych silek, co tam mam, chociaż no trochę jednak mniejsze, nie? Od razu poznałem, że to jest z tych. No te kochinki, no to one mają najgorsze tutaj, najciężej. Te dobrze mają, dostają to trzeba, kapusta i tak dalej. Królisie, no królik jak królik, no. Są skazane w większości na chlów klatkowy albo w domu. Te akurat są hodowlane i jest to chów klatkowy, chociaż no ale niby nie jest im najgorzej. Chociaż wiecie, no sami nie wiemy, jak to im jest. Nioski też, przed chwilą zebrałem 3 jajeczka, o. I przed chwilą mnie ten kogut, nie wiem, znaczy wiecie, no to jest normalna rzecz, patrzcie, jak mnie urządził. Normalna rzecz to jest. Po prostu kogucik dzikcieje, patrzcie, jak zniszczone mam. Oto wszystko są siki królików. Taki byłem mądry, że tak zrobiłem. Tego przełożyłem, no ale też przełożyłem, żeby tam zmieścić te małe. Wariat, wiecie, no zniczał po prostu, poczuł się dobrze, to jest jego miejsce, o, tak widzicie, fajnie. <laughs> Chociaż nie fajnie, no ale. No i wiecie, no to jest rzecz normalna. Trochę trzeba po prostu regularnie trzymać, tak przebywać, pokazywać mu, no wiecie, dobrze też trzymać na rękach, tak go zacisnąć, żeby nie mógł za bardzo się ruszać, troszkę go podtrzymać, porozmawiać z nim, pogłaskać i wtedy nie są agresywne, no wiecie, ja tego nie robiłem i zdziczał wariacik. <laughs> Ale no na razie to mi na nich nie zależy, bo... Znaczy no nie zależy, na razie to mi nie zależy na ich oswojaniu. Jeszcze będzie czas, jak się zrobi się stado kochinków może kiedyś, no zobaczymy. Jakoś w planach tego nie mam, no ale jak już mam kupione i takie ładne i młode, to pewnie coś na pewno zostawię, no ale nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Jakie zalokuję, ulokuję, zobaczymy. O, ten ładnie zaczął piać. Znaczy zaczął, on już pieje od jakiego czasu, ale no ładnie pieje, jak powinien. Kaczuchy się pierzą, chodźcie. Czekajcie, ja im sypnę. To przylecą, o już wychodzą. Cześć! Widzicie, tak fajnie im się pierzą akurat na skrzydłach i tak fajnie im się podwijają. Patrzcie. Aha. O, i uciekają momentalnie. No ale dobra. Wiem, że podwijać się mogą też skrzydła. No wiecie, anielskie skrzydło jest takie coś u ptaków wodnych. Ale im rosną akurat pióra. No ale zresztą nawet tego nie widać tak, ale tam gdzie im będą takie niebieskie miały w jednym miejscu, takie wiecie, zielono-niebieskie, to widać te pałki takie i one są tak fajnie podwinięte czasami, jak biegają. A teraz akurat już patrzcie, o, no bo im rosną.
Rosną. Perliczki ładne, chociaż malutkie są, bardzo malutkie, ale no jedzą, co rusz dotykam, one mają pełne wola, także no nie wiem, pasze mają. Powinny rosnąć. <laughs> Widziałem u pana perliczki, to one wcale duże nie są, wielkości kaczek tych. Arbuzy. No to wam pokazywałem chyba na ostatnim, na pewno na ostatnim filmie. O, bo jeszcze mam nagrany, bo tutaj mówiłem o tym, że coś tam w lesie będę nagrał. Trochę tam nagrałem, trochę wiecie, zdjęć bardziej się starałem robić. I wam postaram się złożyć z tego film. Tu widzę, zaczyna się psuć. Ostatnio takiego tego złotowolicy tutaj był taki, jeszcze nie czerwony i tak dalej. Przekroiłem, fajny w środku czerwony. No i jednego z tych też co zerwałem, żółty. To też był taki, no w miarę dojrzały. Ten dojrzały, ten niedojrzały. To ostatnio robiłem to samo, ten jest dojrzały. Dobra, idziemy. Patrzcie, widzę, że już o, orzechy spadają. O, już coś wyjadło. Ale to są, o, widzicie jakie duże? To są te większe orzechy. Ale ostatnio już coraz gorzej drzewo owocuje. Nawet widać mało liści wszystkiego. O, ale widzę jabłka ładne. Jak papierówek w tym roku żadnych nie ma. Znaczy to jest papierówka, nie wiem czy to jest papierówka, to jest taka gorsza od papierówki moim zdaniem, ale no wygląda jak papierówka, smakuje też dość podobnie, ale trochę gorzej moim zdaniem. Ale o, tu malinówy są. Widzę na drzewie ładne. One długo leżą, fajne. Jestem. O, kukurydzę, te widzę tragicznie, tragicznie. Chociaż patrzcie, to może być ta popcornowa. O, miękka czuję pod spodem. Ale może być popcornowa, bo ona tak schnie. Może i tak. A to może być cukrowa. Aha, na pewno, na pewno. Bo czerwona. I taka niewyschnięta. A ta schnie. No ale co, <laughs> nie ma za bardzo kolb. Ta jedna ładna, te inne nie widzę. Taka, no to jeszcze taka może być. Ja bym chciał, że wiecie, żeby trochę było tych ziarek, żeby zobaczyć jak to wygląda. Chociaż już kiedyś miałem. Kiedyś miałem. Te kukurydzy to kurczy paście. Nie pryskane niczym, o, już twarde są w miarę. Ładne kolby, duże, o. No, duża jest ta kolba. O, nie pryskane niczym i zeżarte. Ptaki się dobrały już niestety. Szkoda, o patrzcie, tutaj tak samo, wyjedzone. O, dziady. O dziady, to może już to trzeba zbierać, takie twarde. No, czekajcie. Chapniemy jedną, zobaczę. O takie o, no fajne. Co to twarde, wilgotne niby, ale nie wiem, czy to jeszcze trzeba, no szczerze. Wiem, że się później trochę zbiera kukurydzę. Ale nie wiem. Nie, jeszcze się nie nadaje, bo patrzcie, zębem o, bez problemu, miękkie. A wydaje się być twarda. Bierzemy, będzie dla kur. No i co, tutaj zaraza. Ziemniaki to już chyba dawno wzięła, tak. Czy no chyba, na pewno dawno. Ale one się dość długo trzymały, tak w miarę, wiecie, że jeszcze jakieś tam listki były takie zielone. Z reguły to po zarazie, o, chwila i są takie, że nie ma liści. To z wierzchu trzeba wywalać, zielone. Do widzenia.
Wymyła woda. Ten też widzę, że idzie do wywalenia. Ma zielony. Może niedobry pomysł tutaj wywalać, bo one będą odrastały. O, ale patrzcie. Jeden jest jakiś. O, trochę większy niż myślałem. O, no, o takie mogłyby być, patrzcie, fajne. Takie mogłyby być. Zobaczymy, czy krzak. O, o, no, takie mogłyby być. Fajne. Takie wielkości. O! Więcej jest, wariaty. Ładnie. Takie o, na dziko rosnące. Bez roboty, ładne ziemniaki. No, ja lubię. Wiecie, frytki sobie zrobić na oleju głębokim tłuszczu. O. No, na oleju. No, pewnie jeszcze gdzieś tam, chociaż może, nie wiem. Nie wiem, czy są jeszcze głębiej, czy coś szukać warto. Patrzcie, tu z połówki. Pół ziemniaka było, widzę, starego. I mam, nie dość, że tych małych, o, sporo takich. Tu o, kilka jest. Tamo. No takie cztery ładne. No, ten piąty to mały. Ale cztery ładne ziemniaki, także warto, <laughs> bez nawozów. A jeszcze jakbym obornika tutaj teraz w tym roku myślę, że dam, o ile wystarczy. Nie no, musi wystarczyć, przecież sporo jest tego kurnika. Sporo jest, ale jak ja go, wiecie, tak kładę, to woda, wiecie, zmywa, to wszystko w ziemi idzie. Ten najlepszy nawóz i tu jest trochę problem. Dobra, te sprzęty tu zostawię, będę sobie przychodził, dokopywał, a te... No, nawet wezmę. A, wziąłem. Nie wziąłem czwartego, bo liczę cztery, ale przecież to ten mały. Buraki, widzę, że do niczego. No, może botwinka jakaś, ale to też takie malutkie. Liściowe, liściaste muszą być. One u mnie dobrze rosną. Dobre. Te dobrze rosną. <laughs> Ale o, to jak to było? Nie pamiętam, jak się nazywa to brązowe, ale <laughs> kolega mi mówił. Czyli podsumowując, ziemniaki już <laughs> są do kopania. No ale to we wrześniu z reguły widziałem, że kopali ludzie. Ja nawet kopałem ten. Pod koniec wakacji też kopałem nieraz. O, tu widzę kwiat żeński jest. Na tej dyni mi zależy, ale no szczerze nie wiem. No zaraz zobaczcie, ona jest zdrowiutka. Ale no, co będzie, to będzie. O, wyjął. Zostawiła, ominęła. <laughs> Przy kompostowniku, znaczy w kompostowniku, bo to jest od kur kilka taczek. Już uleżane od jesieni. Dobra. A więc na dzisiaj to na tyle. Dziękuję wam za obejrzenie. Możecie chwalić, czy ziemniaki macie swoje, czy już kopiecie od jakiegoś czasu, czy będziecie dopiero. O, jaki. No i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć.